Tytułowi Czarodzieje koni to przedstawiciele specjalnego klanu kozackich, powiedzielibyśmy dzisiaj zaklinaczy, ludzi, którzy mają nadnaturalne umiejętności rozmawiania z końmi. Historia zaczyna się 100 lat temu, kiedy to po bitwie pod Komarowem w 1920 roku ranny ataman zostawia swoje siodło. Współczesny bohater książki odnajduje to siodło po 100 latach, zaczyna na nim jeździć, a kiedy chce je wyremontować, pod siedziskiem odnajduje tajemniczy dziennik. Dziennik atamana. Żeby rozwikłać zawarte tam informacje, musi się wybrać w podróż przez wieki. To powieść o przygodzie, powieść o koniach, sporo w niej zacnych, dawnych, znanych, legendarnych postaci, jak Emir Rzewuski czy Juliusz Dzieduszycki, znane, wybitne kresowe stadniny, słynne konie, ale także piaski pustyni. Książkę wydało wydawnictwo Zysk i Spółka, a ilustracje do niej zrobili znamienici artyści, ale również koniarze. Weronika Kobylińska i Rafał Walendowski.